Dove corri? Dove vai? Se ci ascolti per un momento capirai. Lui è il gatto ed io la volpe, stiamo in società.
Wow, Luca, masz problem, stary. To co, wynurzenie?
Poi ti puoi fidare.
Nie wolno zbliżać się do powierzchni. Jasne?
Na powierzchni wszystko jest fajniejsze. Pierwsze kroki, tlen, niebo, chmury i słońce. Hej, nie patrz prosto w niebo. Taki żarcik. Luka, ile zesz, zechcesz, chłopak, chłopak.
Byłeś kiedyś w mieście lądowych.
Jasne.
Fai un contratto e non ti pentirà.
Właściwie znam je świetnie.
Ciao, ciao!
Ej, weź podaj!
Due impresari si fanno in quattro per te.
Komuś tu się właśnie upiekło, hmm?
Ej! Zabieram ich stąd. Wskakujcie.
Jedźcie cały klub dla fujar.
Nazywam się Giulia Marcovaldo. Obaj fujary muszą trzymać się razem.
A ty co, orkiestrę zakładasz?
To jest mój tata.
Myślisz, że na co mu są te harpuny?
To wszystko, co żyje w morzu. Masz sto razy szy- lepsze szycie ode mnie.
Jak co i rusz myślisz, że się do tego nie nadaje? Czy tylko spróbować?
Coś mi śmierdzi, jak was widzę. Źle skończy. Zobaczą nas.
To znany problem, tak zwany Bruno w głowie. Krzycz Silencio Bruno.
Silencio, Bruno.
Głośniej tak, Silencio Bruno!
Silencio, Bruno.
Silencio Bruno!
Silencio, Bruno.
Słyszysz jeszcze jego głos?
Nie, tylko twój.
Ekstra! To trzymaj się!
Silencio, Bruno.
Luca.